You all can see the defendant.
Wszyscy widzimy oskarżoną. To morderczyni, wyjątkowo okrutna.
She is a killer and the worst kind.
Do you think I killed him?
Myślisz, że go zabiłam?
That's a question I never ask my clients.
Nie zadaję klientom takich pytań.
You have a weakness for rich older men with bad hearts.
Ma pani słabość do bogatych, starszych panów o słabych sercach.
The whole situation was unnatural.
To było coś przeciwnego naturze. Tu ludzie są seksualnymi konserwatystami.
People here have very conservative views about sex.
No, they don't.
Nieprawda. Po prostu nie mówią o seksie.
They just don't talk about it.
Rebecca Carlson is not on trial for her sexual tastes.
Nie mamy osądzać seksualnych upodobań Rebeki Carlson.
They can't wait to convict me.
Koniecznie chcą mnie skazać.
She is not only the defendant, she is the murder weapon itself.
Oskarżona jest zarazem narzędziem morderstwa.
There's nothing wrong with admitting that you want me.
Przyznaj, że mnie pragniesz. To nie zbrodnia.
What did she do to you, Frank?
Co ona ci zrobiła?
I must have been out of my mind to get involved with you.
Chyba straciłem rozum, że zadawałem się z tobą. Seks jest dla niej zabawą, ale zawsze stawia na swoim.
Walk away.
Zerwij z nią. Tak jest łatwiej, co?
Gets easier, doesn't it, Frank?
Body of evidence.
Sidła miłości. W kinach od szesnastego kwietnia.